Katarzyna Kiedrzynek, piłkarka roku dwa tysiące piętnastego, jest naszym gościem. Ciężka, co?
Bardzo, bardzo ciężka. Ciężko mi było z nią troszeczkę maszerować, ale jakoś dałam radę. <laughs>
Troszkę jesteś zdziwiona, zaskoczona, że wygrałaś w tej konkretnej kategorii, czy może spodziewałaś się, że akurat piłkarką roku dwa tysiące piętnastego zostaniesz właśnie ty?
E, znaczy nie, no nie, ja się nie spodziewałam się czegoś takiego w ogóle, że taka nominacja w tym roku nastąpi dla piłkarki roku. E, wydaje mi się, że sama nominacja była dla mnie już wielkim sukcesem. Natomiast no, wygranie tej statuetki dzisiaj to już jest po prostu, wydaje mi się, szczyt moich marzeń. W życiu nie marzyłam o tym, że, że będę mogła pojawić się na tak prestiżowej gali. E, stało się to dziś. Jestem z tego powodu bardzo szczęśliwa i dumna. No, wydaje mi się, że ten rok miniony, dwa tysiące piętnasty, był takim rokiem dość przełomowym e, w moim życiu pod każdym względem i, i, i cieszę się, że zostało to po prostu docenione.
Ale widziałem po tobie, że ty w ogóle nie czułaś tremy, żadnej, żadnego stresu. Wyszłaś i czułaś się tam dosłownie jak między słupkami Paris Saint-Germain.
E, to znaczy, wydaje mi się, że miałam e, większe momenty stresu w moim życiu. E, no, mam na myśli tutaj między innymi finał Ligi Mistrzów, który nie był takim zwykłym meczem, najzwyklejszym, e, który praktycznie gram co tydzień. Mam nadzieję, że tak zostanie. E, natomiast no, mm, jakby to powiedzieć, stres był. Nie będę oszukiwać, e, na pewno stres był, natomiast cieszę się, że, e, że w ogólnej opinii wyszło to dobrze, więc jestem bardzo szczęśliwa.
Dla ciebie to wyróżnienie chyba znaczy o tyle więcej, że jest to pierwsze w historii wyróżnienie dla piłkarki roku w Polsce, oczywiście w naszym plebiscycie. A wy, piłkarki, polskie piłkarki, ogólnie piłkarki na świecie, dążycie do tego, żeby propagować ten kobiecy futbol, dlatego chyba tym, tym bardziej, tym, tym ważniejsze jest zwycięstwo dla ciebie konkretnie w tym plebiscycie.
E, no oczywiście jest to bardzo ważna chwila w moim życiu, e, praktycznie pierwsze tak ważne indywidualne osiągnięcie. E, no i przede wszystkim cieszę się, że, że tutaj właśnie ta piłka nożna kobieca została dostrzeżona e, na polskiej arenie, tak? Bo wiemy bardzo dobrze o tym, że na polska piłka kobieca troszeczkę jeszcze kuleje pod względem medialnym. E, no i myślę, że to ta właśnie piękna, bardzo ciężka nagroda. E, no i ja pomożemy jakoś w tym, by, by po prostu ta piłka kobieca szła do przodu z każdym rokiem, żeby było coraz lepiej. No i mam nadzieję, że każdego roku będzie tych, tych pięć nominowanych piłkarek do, do, do tej właśnie najlepszej.
Teraz kibice na pewno liczą na to, że w końcu zaczniesz dostawać powołania do reprezentacji Polski. Ja wiem, że ty nie za, nie za bardzo lubisz rozmawiać na ten temat, bo powiedziane zostało już w zasadzie wszystko, no ale przy takiej okazji musisz, musisz powiedzieć, jak wygląda sytuacja, czy ty cały czas uważasz, że możesz niedługo zagrać w reprezentacji? Jak, jak w ogóle, jak w ogóle wygląda ta sytuacja? Możesz, możesz o tym opowiedzieć?
Znaczy tak, na dzień dzisiejszy, tak jak mówię zawsze, powtarzam się w kółko, kadra była, jest i będzie dla mnie najważniejsza, natomiast tutaj e, wydaje mi się, że wszystko zależy już od trenera, tak? Ja będę robiła wszystko, co w mojej mocy, żeby do tej kadry wrócić.
E, no i żeby znów stanąć między słupkami ze orzełkiem na piersi, natomiast e, no mówię, ja mogę robić wszystko e, na boisku, a decyzję podejmuje trener. Jak będzie, zobaczymy. E, mam nadzieję, że wkrótce wszystko się wyjaśni.
Zdradźmy trochę kuchni. Ty strasznie nie lubisz w wywiadach rozmawiać o Zlatanie. Mówi, powiedziałaś mi, że jeżeli padnie pytanie o Zlatana, wychodzisz. Dlaczego? Zrobił ci coś?
E, nie no, po prostu od momentu, kiedy no, stałam się zawodniczką Paris Saint-Germain, temat Zlatana nie, nie cichnie do tej pory, także każdy dziennikarz, każdy jakikolwiek wywiad e, toczy się właściwie spotkania z pierwszą drużyną mężczyzn, no i o Zlatana, no. Powiem szczerze, że śmieszy mnie to. E, no nie powiem, że troszeczkę męczy, ale staram się to po prostu przyjmować z uśmiechem, odpowiadać w jakiś sposób na to samo ciągłe pytanie. Oczywiście nie tak samo, staram się urozmaicić jakoś moje wypowiedzi, natomiast no z każdym razem wydaje się to coraz cięższe. No może w końcu e, media będą już tak, e, jakby to powiedzieć, e, szczęśliwe z mojej wypowiedzi o, o Zlatana, że w końcu zaprzestają. <laughs>
To jak to jest z tym Zlatanem? To jest twój ziom z roboty, czy nie za bardzo? Czy się nie znacie?
To znaczy, no tak jak powiedziałam, znamy się tylko jako koledzy klubowi, tak? Mamy okazję widywać się na jakichś prestiżowych obiadach klubowych, bądź takie, nie, podsumowanie roku, e, e, sezonu, czy właśnie jakieś e, typowo oficjalne spotkania, czy właśnie sesje zdjęciowe. E, natomiast ogólnie no nie mamy kontaktu z piłkarzami. Wiadomo, że jakieś tam e, poszczególne piłkarki mają e, nawet przyjaciół w drużynie męskiej Paris Saint-Germain. Natomiast ja na spokojnie e, zajmuję się na dzień dzisiejszy sobą, więc, więc tutaj Zlatan ma się na dzień dzisiejszy dobrze.
To co, w takim razie jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję. Piłkarka roku dwa tysiące piętnastego, Katarzyna Kiedrzynek, Paris Saint-Germain.